Kolejnym zwierzęciem o dość kontrowersyjnym kształcie, nazwijmy to, powiedzmy, że to wygląda jak fragment jelita z rogami, jest Herpetogaster kambryjski.
Tak, Herpetogaster to jest zwierzę, które żyło w szczególnym znowu czasie ewolucji życia na Ziemi. Kambr to jest pierwszy okres ery paleozoicznej, pierwszy okres fanerozoiku, czyli tego czasu, kiedy to życie rzeczywiście daje dużo skamieniałości. To był taki worek z takim drzewkiem na jednej części. To było zwierzę paradoksalnie do jego wyglądu dosyć dziwnego, może nawet odpychającego, stosunkowo blisko spokrewnione z nami. To znaczy, no, mieliśmy gdzieś tam wspólnych przodków, ponieważ no, w Kambrze ewolucja niesłychanie eksperymentowała.
Po cały ponad 18-minutowy materiał na temat prehistorycznych dziwolągów zapraszam na kanał Geologia do ucha.